Hej, cześć, witam Cię bardzo serdecznie na odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o problemach, czyli jak je rozumieć, czym one są i jak je rozwiązywać. Ja się nazywam Łukasz Jenczura i jest mi bardzo miło gościć Cię u siebie. W tym odcinku dowiesz się, czym są problemy. Z definicji z języka potocznego, a potem omówimy sobie definicję z języka naukowego. Także zobaczysz już samą różnicę w definicji, czym się posługujemy na co dzień, a co mówi nauka tak stricte teoretycznie. Następnie omówimy sobie podejście do tych problemów, tak? Czyli jak bardzo kluczowe jest Twoje nastawienie w tym całym procesie rozwiązywania problemów. Dowiemy się również, dlaczego problemy rosną z nami, rosną z wiekiem, tak? Jest takie zjawisko, o nim też sobie powiemy. No i na końcu przedstawię Ci taki uniwersalny schemat rozwiązywania problemów. Coś, co jest używane przez profesjonalistów, coś, co jest spotykane w najbardziej popularnych metodologiach rozwiązywania problemów, które właśnie ci profesjonaliści stosują w życiu codziennym, jak i u siebie w pracy. Dobrze, przejdźmy zatem do pierwszego slajdu, który tutaj mamy przygotowany. No więc omówmy sobie, czym są problemy w języku takim potocznym, w mowie potocznej. No więc zamknij teraz oczy, tak? Czym jest dla Ciebie problem? Zastanów się nad tym głęboko. Możesz zapauzować sobie filmik tutaj, przemyśl to sobie. Czym jest dla Ciebie problem, kiedy Ty o tym teraz myślisz? Przypuszczam, że problem dla Ciebie, tak jak i dla wielu osób, może się kojarzyć bardziej z rzeczą taką negatywną, tak? Z jakąś trudnością, z jakąś przeszkodą, ponieważ właśnie tak on jest rozumiany w mowie potocznej. Problem w mowie potocznej to jest coś negatywnego, to jest trud, dyskomfort, strach, niestabilność, jakieś niebezpieczeństwo, coś strasznie trudnego, strasznie ciężkiego, z czym trzeba sobie poradzić. To jest nieprzyjemna część życia. Niestety problemy się zdarzają. Są one właśnie negatywne, ciężko z nimi żyć, ale no trzeba sobie z nimi jakoś poradzić, skoro już mnie zmusili, no to muszę. I bardzo wielu ludzi właśnie takie podejście ma. Problem, coś negatywnego, coś, z czym trzeba sobie poradzić. Coś, co nie prowadzi nas do rozwinięcia, do nowych możliwości, tylko właśnie to jest Coś negatywnego, tak? Jeszcze raz to powtórzę. I to jest właśnie taka definicja jakby tego problemu w mowie potocznej. Teraz wiemy, jak to wygląda w mowie potocznej. Przejdźmy sobie teraz do takiego języka naukowego. Cofnijmy się o parę, paręnaście, może parędziesiąt lat do tyłu, kiedy byliśmy w szkole, kiedy siedzieliśmy w szkolnej ławce, na matematyce, na fizyce i mieliśmy zadanie do rozwiązania, tak? Jakiś problem, tak? Problem do rozwiązania. I to jest właśnie dokładnie to samo tutaj. Czyli problemy w sensie naukowym są jakimiś pytaniami, zagadkami, czymś ciekawym do rozwiązania, czymś, co pozwoli nam przejść dalej, co pozwoli nam osiągnąć jakiś wyższy poziom. I właśnie tak wygląda ten sens naukowy tutaj w tym problemie, tak? Czyli tutaj nie mamy tego ładunku emocjonalnego, który mieliśmy wcześniej, bo to chodziło o nasze życie zazwyczaj, tak? Nasze życie lub naszych bliskich, dlatego my ładujemy dużo emocji do tego problemu. I dlatego te problemy nam się kojarzą z czymś trudnym, z jakimś dyskomfortem, tak? Bo to się przydarza nam i naszej rodzinie. A jeśli odetniemy tą część emocjonalną, jeżeli podejdziemy do problemu na zasadzie mam jakiś problem, muszę go rozwiązać, dam sobie z tym radę, no bo to jest tylko jakieś zadanie dla mnie, to jest kolejny krok, który muszę wykonać. Problemy w moim życiu zdarzają się codziennie, ja codziennie rozwiązuję problemy. Więc dlaczego mam sobie nie poradzić i z tym? Po prostu trzeba wziąć jakąś metodologię, być może się czegoś douczyć, nauczyć, odpowiednio do tego podejść i na pewno to rozwiążę. To jest właśnie ten sens naukowy. W szkole mieliśmy dokładnie tak samo, tak? Czyli siedzieliśmy sobie w ławce, był jakiś problem do rozwiązania i na początku wydawało się, no jak ja mam to obliczyć? No nie wiem. Ale potem, kiedy nauczyliśmy się metodologii właśnie, która została nam wyłożona podczas lekcji, czy którą wyczytaliśmy z podręcznika, nagle się okazało, że bez problemu rozwiązujemy to dane zadanie. Ten problem, tak? I zobaczcie, zobacz, jaka tutaj jest różnica już między tym, co my mamy na co dzień, tym językiem potocznym, tym, że problem jest straszny, jest dyskomfortem, a tym, że problem może być też czymś takim, co nam otworzy nowe drzwi, tak? Czymś po prostu kolejnym zadaniem, kolejnym zapytaniem, na które musimy odpowiedzieć, które musimy rozwiązać. I to nam pozwoli iść dalej. I samo to już jak bardzo nas różni.
Teraz tylko od nas zależy, które my podejście wybierzemy. Czy to naładowane emocjami, to negatywne, czy to bardziej optymistyczne. To, które po prostu pozwoli nam zobaczyć tą przeszkodę, ten problem jako kolejny krok w naszym życiu, jako kolejny krok w naszej codzienności. I to jest właśnie duża różnica, bardzo duża. Ale o tym sobie omówimy, o tym sobie powiemy troszeczkę dalej w tym filmiku. Przejdźmy teraz do tego, że problemy rosną z nami. Znamy już ich definicję, znamy już dwa różne podejścia z samej definicji, tak? No to teraz jeszcze powiedzmy sobie, że problemy rosną z nami. Twoje dzisiejsze problemy za kilka lat będą się wydawać dużo mniejsze, dużo mniej ważne. Będziesz miała znacznie większe problemy, ponieważ tak to działa, tak? Jeżeli jesteśmy niemowlakiem, zgubiliśmy zabawkę, no to to jest nasz problem, tak? Zgubiliśmy zabawkę. Nie wiem, gdzie ją dałem, nie wiem, gdzie ją dałam. Teraz nie mam się czym bawić. I to jest problem na miarę takiego niemowlaka, takiego małego dziecka, prawda? Że tylko ta zabawka się liczy. Potem trochę rośniemy i co? I mówimy, chodzimy do podstawówki i stwierdzamy, że kolega mnie nie lubi. Powiedział mi, że jestem głupi. No i to jest dla nas taki duży problem, że my cały dzień jesteśmy smutni, jesteśmy przytłoczeni właśnie tym, że kolega powiedział, że już nas więcej nie lubi. I teraz jak się do tego stanu ma zgubienie zabawki? No pewnie jak już chodzimy do podstawówki, no to już się mniej martwimy o tą zgubioną zabawkę, tak? Już bardziej stwierdzamy, że ona się znajdzie, ja wiem, gdzie ją dałem, być może poszukam tam, na pewno się znajdzie, a jak nie, to jakoś sobie z tym poradzę, nie? Także to już to zgubienie zabawki nie jest już takim wielkim problemem, kiedy jesteśmy w podstawówce, kiedy kolega nas nie lubi. I tak samo krok dalej, potem jesteśmy w szkole średniej, tak podchodzimy do matury i się boimy, chyba nie zdam matury, chyba nie zdam tego egzaminu. I teraz gdzie na porównaniu do niezdanej matury jest ten kolega, który powiedział, że mnie nie lubi? No nigdzie, tak? Potem rośniemy dalej i stwierdzamy, że nie damy chyba rady finansowo w tym miesiącu, coś nam się nie spina. I znowu gdzie jest ta matura w porównaniu do tego, że coś nam się nie spina bardzo mocno, że być może będziemy musieli zamknąć firmę, być może będziemy musieli ograniczyć swoje wydatki, jakieś duże kroki zrobić w swoim życiu, żeby ograniczyć tą ilość pieniędzy, którą wydajemy. Albo być może będziemy musieli zmienić pracę, zmienić otoczenie, zmienić lokalizację, gdzie mieszkamy, być może wyjechać za granicę. Jak to się ma jedno do drugiego?
Kiedy potem jeszcze bardziej rośniemy, starzejemy się, no to jesteśmy samotni, mamy choroby, nie pamiętamy, gdzie jesteśmy, być może mamy zaniki pamięci. Jak to się ma jedno do drugiego? No więc problemy rosną z nami, problemy rosną z wiekiem, są czymś normalnym. Każdy z nas ma problemy i każdy z nas będzie mieć problemy. Dzisiaj, jutro, za rok, za 10 lat. Kluczem jest, żebyś nauczyć się odpowiednio podchodzić do tych problemów. I znacznie łatwiej będzie, kiedy do tych problemów będziemy podchodzić bardziej metodologicznie, kiedy nauczymy się te problemy rozwiązywać. A kiedy już będziemy do tych problemów podchodzić bez emocji negatywnych, bardziej nauczymy się podchodzić do tych problemów jako do wyzwań, jako do zadań, do rozwiązania po prostu. Jeżeli będziemy podchodzić do tych zadań optymistycznie, w stylu dam sobie radę, ja na pewno to zrobię, na pewno coś wykombinuję. Jeżeli będziemy do tego podchodzić metodologicznie, że najpierw robimy to, potem to, potem to, potem to i ten problem na pewno rozwiążemy. Zobaczcie, jaką daje nam to przewagę nad tymi osobami, które tego tematu nie znają. Dlatego uważam i podkreślam to w każdym moim filmie, w każdym moim wystąpieniu, że umiejętność rozwiązywania problemów, umiejętność filtracji i analizy danych to jest coś, co powinien umieć każdy z nas. To jest kluczowa umiejętność w dzisiejszych czasach, żeby sobie upraszczać życie, żeby upraszczać życie sobie i innym i umieć rozwiązywać problemy swoje i innych, bo to zawsze będzie w cenie. Idźmy teraz dalej. Wspomniałem już o tym nastawieniu, tak? Naszym nastawieniu, czy to jest optymistyczne, czy pesymistyczne, no to teraz sobie jeszcze omówmy na szybko to, tak? To jest ten ostatni element układanki, który nam brakuje. Już wiemy, jaka jest teoria, czyli jak można do tego podchodzić, czyli z emocjami, bez emocji, tak? Czyli jest to zadanie lub jest to coś negatywnego. Wiemy, że problemy zawsze będą, że zawsze je będziemy mieli, będą coraz większe z wiekiem, tak jak rośniemy, tak te problemy rosną z nami. To teraz jeszcze powiedzmy sobie o nastawieniu, że kluczowe w rozwiązywaniu problemów jest też Twoje nastawienie, czyli to, co mamy w głowie. I to jest pierwszy krok, który powinniśmy zrobić w tym procesie rozwiązywania problemów. To jest ustawić się odpowiednio, mieć odpowiednie podejście, nastawienie do tego rozwiązywania problemów. No bo zobaczcie, mamy tutaj dwie osoby. Mamy osobę, która jest przytłoczona.
Być może ta osoba nie wierzy już w swoje możliwości. Być może ta osoba nie ma wiary w samego siebie, nie wierzy, że ta zmiana przyniesie jakikolwiek skutek i po co ja mam w ogóle walczyć, tak? Nastawienie bardzo pesymistyczne. Brak wiary w siebie. Problem równa się zagrożenie, trud, dyskomfort, coś niepewnego, coś niewygodnego. Nie wierzę w to, że w ogóle dam radę to rozwiązać, a jeżeli w ogóle to rozwiążę, to to na pewno nie przyniesie żadnego skutku. Nic się nie zmieni. Skupiam się na tych negatywnych aspektach tego problemu, że to nie będę miał co jeść. Nie będę miał za co sobie kupić chlebka. No to są właśnie bardzo negatywne aspekty, które tylko pogłębiają ten dół, w którym jesteśmy. To powoduje, że na koniec dnia unikamy wyzwań. Wolimy siedzieć zamknięci w naszych czterech ścianach z gardą wysoko i nie wychodzimy poza strefę komfortu, nie wychodzimy na świat zewnętrzny. Boimy się tych wyzwań, boimy się, że znowu będzie jakiś problem i że sobie z nim nie poradzimy. I to się potem zapętla. To jest bardzo niewygodne miejsce, żeby w nim potem siedzieć, żeby być tam. Druga strona jest nastawieniem optymistycznym. Mamy osobę, która jest już widać po tej osobie, że jest pewna siebie, tak? Ma ten pewny wzrok, ma taką dziarską postawę. Ta osoba wierzy w siebie. Ta osoba myśli, że problem, wierzy, że problem to jest po prostu zadanie, to jest po prostu kolejna możliwość, którą ma, tak? Że jeżeli to zadanie wykona, jeżeli ten problem pokona, to będzie miała nowe możliwości, będzie mogła iść dalej. Tutaj wiem, że bardzo, bardzo wielu ludziom może się to skojarzyć z taką gadką korporacyjną, tak? Że trzeba uwierzyć w siebie, że trzeba, jesteś zwycięzcą, tak? Że rozwiążesz wszystkie problemy. Po troszku coś w tym jest. Nie prześmiewczo, ale ta wiara w siebie, to nastawienie, że ja naprawdę dam radę, że ma to sens, to co ja robię ma sens, że gdzieś mnie to doprowadzi, to jest bardzo ważne. I już odstawmy te prześmiewcze nastawienie do tej korporacyjnej gadki, tak, że to jesteś zwycięzcą. Już to zostawmy na boku, tak? To się wielu ludziom może właśnie skojarzyć w tym momencie, że to takie coś istnieje. Ale tu mówię to naprawdę. Mówię to po to, żebyśmy wszyscy w to uwierzyli, że ta wiara w samego siebie, wiara w swoje zdolności, w swoje możliwości powoduje, że my ten problem łatwiej rozwiążemy. Naprawdę. Będziemy w stanie podejmować lepsze decyzje. Będziemy w stanie patrzeć troszeczkę szerzej. Być może wpadnie nam jakiś nowy pomysł do głowy, jak ten problem rozwiązać.
Te wyniki naszej pracy będą miały wyższą jakość. My sobie lepiej poradzimy ze stresem, bo już nie jesteśmy w depresji, nie jesteśmy w tym dole, tylko bardziej podchodzimy do tego z wypiętą klatką i pewnością siebie. Także tutaj, jeżeli mamy jakiś problem, to jesteś tą osobą na środku ekranu, jesteś tą niewypełnioną osobą. I tylko od ciebie zależy, czy ty pójdziesz na prawo, czy na lewo. Czyli które nastawienie do tego problemu ty w tym danym momencie weźmiesz. To zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Przejdźmy jeszcze dalej. Jak rozwinąć pozytywne myślenie? To nie jest łatwe. To się nie dzieje od tak. To jest długotrwała praca nad sobą i nad tym, jak ja spostrzegam samego siebie w tym danym miejscu, w tym danym problemie. To jest to ciągłe doskonalenie. My się każdego dnia musimy stawać lepsi, niż byliśmy dzień wcześniej. Czyli dzisiaj chcę być lepszy, niż byłem wczoraj. To jest podstawa. No więc kilka tutaj rad, porad, jak sobie lepiej z tym poradzić, jak lepiej się nastawić i zwiększyć to pozytywne myślenie. Pierwsza z nich to jest to, kim się otaczamy. Jeżeli otaczamy się ludźmi, którzy nam cały dzień mówią, że nie dasz rady, ty się do niczego nie nadajesz, w życiu nic nie osiągnąłeś, absolutnie nie. To nie jest to otoczenie. Potrzebujemy ludzi, którzy nas wspierają, którzy mówią, wierzę w ciebie, dasz radę, na pewno sobie poradzisz. To są ludzie, którzy chcą dobrze dla ciebie. Czasami może powiedzą ci, że może nie do końca robisz tak, jak powinieneś, ale być może wprowadź to, zmień to i będzie lepiej. Także czasami ta krytyczna uwaga też jest potrzebna. Ale generalnie to są ludzie, którzy nas wspierają, którzy chcą dla nas dobrze, którzy nas motywują do działania i wierzą w nas. Przez to my sami w siebie też bardziej wierzymy. Byłem w tym miejscu, także wiem, o czym mówię. Skupiaj się na swoich mocnych stronach, buduj wiarę w siebie i swoje możliwości. Tutaj też. Ja kompletnie leżałem, jeżeli chodzi o wiarę w samego siebie. Ja to sobie stopniowo budowałem i dalej buduję. Przypominam sobie te wszystkie problemy, które udało mi się już rozwiązać. Te wszystkie trudne chwile, z którymi sobie poradziłem. I to właśnie buduje tą moją wiarę w siebie. To właśnie spowodowało, że z chłopaka, który nie chciał z nikim rozmawiać, który nie chciał w ogóle się uzewnętrzniać, który w ogóle nie chciał wychodzić poza granice swojego domu, swojego pokoju, teraz mówię do Was i staram się przekazać jakąś część mojej wiedzy, moich doświadczeń właśnie Wam w tym momencie.
Byłem tam, teraz jestem tutaj, więc skupiamy się na swoich mocnych stronach. Przypominamy sobie, że rozwiązałem te problemy, naprawdę daję radę, naprawdę te projekty, które robię, te zadania, które wykonuję na co dzień, te problemy, które już udało mi się zniwelować, no to ja potrafię jednak to robić. Także budujemy wartość samego siebie, budujemy wiarę w samego siebie i w to, że naprawdę możemy coś zdziałać i że to, co zdziałamy, przyniesie skutek. Uczymy się na swoich błędach, nie boimy się popełniać błędów, bo błędy to tak samo jak problemy. To jest coś normalnego. Popełniamy błędy, ale ważne jest to, żeby wyciągać jakieś lekcje, jakieś nauki z tych błędów. Czyli my musimy te błędy przeanalizować, nauczyć się z nich, wyciągnąć wnioski i już nigdy więcej tych błędów nie popełnić. Przynajmniej tych, które już popełnialiśmy w przeszłości. Nie popełniamy tych samych błędów, uczymy się na nich, tak? Rozwijamy się. Jest ta kultura ciągłego doskonalenia w nas. I ta kultura ciągłego doskonalenia jest powiązana bardzo mocno z właśnie tym podejściem leanowym. To, co Wam chcę tutaj przekazać, to, o czym Was szkolę, to, o czym Wam mówię, o czym szkolę Was w Waszych firmach i tutaj online też. Także my staramy się każdego dnia być coraz lepsi. Każdego dnia staramy się podsumować to, co się zdarzyło, dobrego, złego, wyciągnąć wnioski i to, co dobre, zastosować na przyszłość. No i ostatni taki punkt, który tutaj wypisałem, no to jest podstawa też, naucz się profesjonalnych metod rozwiązywania problemów. Jedną Ci zaraz przedstawię. Taki jeden schemat, krótki, uniwersalny. To jest rozwiązywanie problemów, to jest pewien proces, pewna metoda, tak? Czyli my musimy podejmować jakieś kroki, jakieś standardowe kroki, żeby do tych problemów sobie podejść, tak? Żeby je odpowiednio sobie zdefiniować, zmierzyć, przeanalizować, wdrożyć jakieś akcje naprawcze i na samym końcu skontrolować, czy to, co wdrożyliśmy, jest ok. To są pewne kroki. Te kroki się powtarzają we wszystkich popularnych metodach rozwiązywania problemów. Tych metodach, które wykorzystują profesjonaliści w swojej pracy i w swoim życiu również. Więc teraz przejdźmy sobie do tego schematu. Opowiedzmy sobie krótko o nim. I to już jest ostatni punkt naszego wideo tutaj, dzisiejszego. Więc etapy procesu rozwiązywania problemów, wypisałem tutaj ich 7.
I one właśnie się przewijają. To jest taki podstawowy schemat, który się przewija przez te wszystkie metody rozwiązywania problemów, o których tak wszyscy mówią. No więc krok pierwszy, który tutaj wypisałem, to jest to właśnie odpowiednie nastawienie. To jest to, jak my widzimy siebie, rozwiązując ten dany problem. Czy bardziej postrzegamy ten problem jako przeszkodę, czy jako zadanie, jako zagadkę. Bardziej ładunek emocjonalny, czy bardziej metodologiczne podejście do tego problemu. Teraz, czy bardziej jesteśmy nastawieni optymistycznie, czy pesymistycznie? Czy my damy radę rozwiązać ten problem? Wierzymy w swoje możliwości, czy to nie ma sensu? Nawet jeżeli włożę w to jakieś siły, chociaż mi się nie chce, to i tak to nic z tego nie będzie. Pytanie o nasze nastawienie. Następnie, czy my wiemy, jak do tego podejść, tak? Także tutaj my poprzez nasze nastawienie przygotowujemy się do rozwiązania tego problemu. I to jest pierwszy krok, bardzo ważny. Drugi krok, który również jest bardzo ważny, a o którym dużo ludzi zapomina, to jest odpowiednie zrozumienie tego problemu i opisanie go. Więc zanim ja ten problem rozwiążę, to ja muszę wiedzieć, z czym walczę. Więc muszę ten problem zrozumieć. Czym on jest, jaki ten problem jest duży. Następnie muszę go odpowiednio spisać, bo kiedy ja spisuję ten problem, kiedy opisuję sobie, jaki jest problem, jaki jest zakres moich działań, czy tego problemu, tak? Co ja dostanę, jakie ja benefity otrzymam po zakończeniu, po rozwiązaniu tego problemu. To wszystko muszę sobie spisać. I to jest dość ważne, ponieważ to wtedy do nas trafia. Jeżeli my to zapiszemy, to to do nas trafia, do naszej podświadomości. Nie zapominamy o tym tak łatwo. A jeżeli problem jest skomplikowany, to my możemy kogoś zaprosić z zewnątrz, jakiś zespół, i możemy pokazać to, co zapisaliśmy, tak? I oni już będą wiedzieli. Aha, przeczytają to, dobra, mamy tą samą wizję tego problemu i tego, co chcemy zrobić, tak? Czyli tutaj zrozumienie i opisanie problemu, bardzo ważna kwestia. Jak już problem zrozumieliśmy i go sobie opisaliśmy, no to teraz trzeba ten problem zmierzyć i przeanalizować, tak? Czyli analiza tego problemu, czyli sprawdzamy, jakie są te prawdziwe przyczyny powstania problemu. Czyli nie tylko chcemy zgasić ogień, ale chcemy też wyeliminować całkowicie tą zapalniczkę, która ten ogień spowodowała. Czyli my nie tylko skupiamy się na gaszeniu pożarów, nie tylko to jest coś związanego z efektem, tak? Ale też chcemy tę prawdziwą przyczynę, tą zapalniczkę wyrzucić, zniszczyć, tak? Żeby ten problem, ten ogień już się nigdy więcej nie pojawił. Także tutaj analizujemy sobie dogłębnie ten problem.
Jak już mamy to przeanalizowane, wiemy, co nam nie gra, wiemy, która zapalniczka spowodowała problem, no to teraz musimy jakoś opracować odpowiednie rozwiązania, więc siedzimy z zespołem najczęściej, bo samemu to jest też ciężko rozwiązywać poważne tematy, także dobrze jest mieć kogoś, kto cię wspiera w tym wszystkim, więc siedzimy z tą rodziną, z tą żoną, z mężem, z zespołem projektowym i myślimy, co tu wdrożyć, żeby było nam lepiej, żeby rozwiązać ten problem. Jak już sobie to opracowaliśmy, tą listę stworzyliśmy, to przechodzimy do wdrożenia tych rozwiązań. Czyli my to po prostu implementujemy, tak? Planujemy sobie jakieś akcje, wdrażamy to, czyli od teraz, nie wiem, na przykład więcej oszczędzamy, mniej wydajemy, tak? Albo więcej się uczymy do egzaminu, cokolwiek. Wdrażamy rozwiązania, następnie jak już te rozwiązania wdrożyliśmy, to monitorujemy i kontrolujemy rezultaty tych wdrożonych działań. Czyli czy to, co my zrobiliśmy, to, co my wdrożyliśmy, na pewno przynosi dobry skutek. Jeżeli tak, to przechodzimy do ostatniego kroku w tym schemacie i to jest standaryzacja lub wdrożenie akcji korygujących. Więc jeżeli to zadziałało u nas, zadziałało w tym danym obszarze, no to myślimy, czy nie można tego zastosować na przykład w innych obszarach też. Jeżeli taki sposób uczenia się matematyki zadziałał, to być może fizyki też powinniśmy się zacząć uczyć w ten sam sposób. Albo jeżeli zaczęliśmy oszczędzać więcej na paliwie, no to być może teraz będziemy w stanie zaoszczędzić też troszeczkę więcej na jedzeniu. Tak? Czyli tu staramy się zaimplementować ten problem również w pozostałych obszarach. Jeżeli mówimy stricte o produkcji, tak samo, jeżeli na jednej linii produkujemy jakiś produkt i wystąpił tam problem, no to my automatycznie szukamy, czy na innych naszych liniach produkcyjnych ten problem również może wystąpić. Jeżeli tak, to my powielamy te same akcje korygujące, żeby tam też te zapalniczki się nie odpaliły i tego ognia, tego płomienia nie stworzyły. To jest uniwersalny schemat, czyli nastawiamy się do tego problemu odpowiednio, tak, czyli optymistycznie, myślimy o tym problemie jako o zadaniu do rozwiązania, bez zbędnego ładunku emocjonalnego. Następnie rozumiemy ten problem, czyli jak duży on jest, na co on wpływa, kogo angażuje. Potem sobie analizujemy, ale nie tylko ten płomień, ale też zapalniczkę, czyli przyczyny, prawdziwe przyczyny powstawania problemów. Potem opracowujemy i wdrażamy rozwiązania, monitorujemy rezultaty, no i standaryzujemy tak, żeby to już nigdy więcej nigdzie nas nie zaskoczyło. I to właśnie kończy nasz króciutki filmik dzisiejszy.
Upraszczaj sobie życie. To jest motto, które ja sobie przyjąłem w trakcie mojej drogi tutaj jako mentora, jako trenera. Upraszczaj sobie życie i bądź dzisiaj lepszy niż byłeś wczoraj. To są te główne dwa zwroty, którymi ja się posługuję. Zapraszam Cię na mojego Instagrama. Wejdź sobie na profil simplified_pl. Tam wrzucam motywujące treści. Są tam motywujące cytaty, które dadzą Ci troszeczkę energii, lekkiego kopniaka dzisiaj. Wrzucam tam też informacje o moich darmowych webinarach, o szkoleniach, o produktach, które tutaj przy okazji tworzę. Także tutaj to wszystko będzie na Instagramie. Zapraszam Cię również na mój LinkedIn, Łukasz Jenczura na LinkedInie. Dodaj mnie do znajomych, napisz do mnie wiadomość, chętnie z Tobą porozmawiam. Zaobserwuj nas, zasubskrybuj kanał na YouTubie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!